Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo cieplutko. Tu Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Cóż, widzimy się w czytaniach rocznych na 2025 rok. Pięknie Wam dziękuję za 2024. To był dla mnie, to jest dla mnie nadal niesamowity rok. Podzielcie się w komentarzu, jaki ten rok był dla Was, jakie macie plany na przyszły okres 12-miesięczny. Co chcecie zostawić, co chcecie rozpocząć, z kim chcecie pozostać, a kogo chcecie puścić. W tym czytaniu zastosuję rozkład 12 domów, czyli rozkład zaczerpnięty z astrologii. Będę również korzystać z run starogermańskich. Pięknie Wam dziękuję za obecność na moim kanale, za współtworzenie ze mną tej społeczności. Bardzo, bardzo to doceniam. Mam pewne plany na przyszły rok, zmiany na kanale, ale będę to jeszcze ogłaszać w najbliższych czytaniach. Życzę Wam magicznych świąt, życzę Wam dużo zdrowia i pięknego przyszłego roku. Przechodzimy do czytania. Trzymajcie się cieplutko, bądźcie dla siebie dobrzy, bądźcie dobrzy dla innych. Nie rezonujcie z emocjami związanymi z wojną, strachem, lękiem, bo tym samym je wzmacniajcie. Witam Was, Skorpiony. Prognoza dla Was na rok 2025. Najpierw zobaczymy, co ma Wam do przekazania tarot witrażowy. Wieża, kapłan oraz giermek mieczy. Mogą być trudności w porozumieniu pomiędzy pokoleniami, trudności też w zrozumieniu przepisów na pewne zasady, pewne przepisy i pewne też konwenanse, które Wam będą śmierdzić frazesami, fasadą. Nie będziecie chcieli się zgodzić. Giermek mieczy to jest postać walcząca, A ten kapłan jest postacią, która próbuje sobie tego giermka podporządkować. Takie mam wrażenie. Z tego nic nie wyjdzie. Tu jest rozłam, tu jest kłótnia, tu jest załamanie relacji. Coś między pokoleniami się tutaj dzieje, co nie działa po prostu. Nie działa. Ty masz niewłaściwą postawę, ta druga strona ma niewłaściwą postawę. To nie zadziała po prostu. Mam też wrażenie, że musisz coś zmienić mocno w swoich przekonaniach albo przekonania, które masz na temat swoich rodziców, na temat swojej roli, swojej funkcji w społeczeństwie też będą tutaj mocno weryfikowane. Ty. Wow. 5 mieczy. Wow. Mocna energia, mocna karta. Będziesz w bardzo wojowniczym nastroju. Trudno może się być z tobą porozumieć, możesz być dosyć prowokacyjny, piątka mieczy i waleczny, przewrażliwiony na jakimś punkcie, czuły w jakimś temacie, tak? Drugi dom pokazuje Ciebie tutaj w energii kochanków. Pokazuje możliwość wejścia we współpracę zarobkowe, bo drugi dom to dom zarabiania, generowania dochodów, współprac, kooperacji. To jest również wycena naszych własnych umiejętności i ocena, estymacja nas samych. I kochankowie pokazują, że próbujesz tutaj, i to może też powodować ten wewnętrzny konflikt obecny tutaj w pierwszym domu, karta piątki mieczy, że ty próbujesz tutaj jakoś wypośrodkować swoje własne wymagania z tym, ile mogą ci dać inni ludzie, tak? Ile mogą ci zapłacić inni ludzie. Tutaj są w tej karcie negocjacje, mediacje, rozmowy, aneksy. Takie będą tu podejmowane, bo inaczej, jeżeli niczego nie zrobisz, to wybuchniesz. Takie mam wrażenie w tej piątce mieczy, drogi Skorpionie. Piątka mieczy też pokazuje Ciebie trudnym na co dzień. Zwróć na to uwagę, czy nie eksploatujesz nadmiernie swoich bliskich. W ogóle piątka mieczy to jest walka samemu ze sobą. Czy nie walczysz sama, czy też sam ze sobą. Tak? Ta druga osoba, ten twój partner w drugim domu może ci na to zwrócić uwagę. Tutaj jest rozmowa.
I widać, że troszkę gonisz piętkę. Dwójka monet w czwartym domu, domu prywatności. Mało jest cię w domu, bardzo dużo pracujesz albo też jesteś nieobecna. Jak już jesteś w jakimś towarzystwie, to cię praktycznie mentalnie piątka mieczy nie ma. Cały czas twoje myśli gdzieś tam krążą wokół, nie wiem, codzienności, wokół jakichś innych spraw, wokół być może jakichś relacji, wokół spraw innych, kochankowie i król kielichów. I ta dwójka monet pokazuje ciebie dosyć niestabilną i niestabilnego emocjonalnie. I w jakimś też wahaniu, w jakiejś rozterce. A propos tego, jak realizuje się twoja sfera prywatna. Czy daje ci zadowolenie, czy masz przestrzeń dla siebie, to jest ta piątka mieczy, możesz o to walczyć. Dwójka monet to też jest taki konflikt pomiędzy rodziną, którą tworzysz, a rodziną, z której pochodzisz. Rodziną biologiczną, tak? Tu jest jakiś dylemat, coś musisz wybrać, takie mam wrażenie, drogi Skorpionie. I w dwójce monet nie możesz się dłużej wahać. Mam wrażenie, że lawirujesz i twój partner o tym wie, tak? Twój partner o tym wie. Karta siły i karta Króla Kielichów w trzecim domu, siła w piątym. Pokazuje się tutaj jakaś pasja, jakieś hobby, któremu się w pełni oddajesz. Bardzo możliwe, że jesteś o wiele bardziej aktywny fizycznie w tym roku i to jest twoje nowe hobby. Król Kielichów pokazuje się jako motywator. To jest dom trzeci, dom przyjaciół, motywacji, dom jakichś też rekomendacji. Król Kielichów to jest ktoś, kto ma na nas dobry wpływ. To może być też osoba reprezentująca członka twojej rodziny, rodzeństwo. Możliwe, że ktoś ma problem alkoholowy, tak, drogi Skorpionie. Niemniej jednak Król Kielichów pokazuje też twoje rodzeństwo, twojego brata, twoją siostrę, kogoś z bliskich, zakochanego, decydującego się na jakiś poważny związek, na jakieś poważne zobowiązanie. Takie mam wrażenie. Możesz też w bliskim swoim otoczeniu kogoś interesującego spotkać, Skorpionie, tylko ty tej osoby nie widzisz, tak? Bo ty jesteś w jakimś tutaj zamieszaniu, chaosie, kociokwiku, działaniu, pracy na 5 etatów, w jakimś szaleństwie po prostu, tak? Rodzina może ci zarzucić, że jesteś nieobecny.
Że jesteś nieskupiony, że jesteś nieskoncentrowana. To jest ta dwójka monet. Tutaj też może być przeniesienie jakiejś własności w tej karcie. Dyskutowanie też w rodzinie o ewentualnym kredycie. Szósty dom, dom siódemki, przepraszam, dom pracy, dom zdrowia. Tutaj mamy siódemkę buław i siódmy dom, dom śmierci. Wow. Jakieś relacje, drogi Skorpionie, umierają. Ty przestajesz mieć cierpliwość do jakiejś relacji, do jakiejś konkretnej osoby. To jest ta piątka mieczy. Ty już tutaj po prostu nie wytrzymasz, ty już wybuchniesz, ty musisz tej osobie wygarnąć. Kochankowie, możliwe, że jest to osoba, z którą masz jakąś zależność finansową, to jest ta dwójka monet, dlatego ty się mocno zastanawiasz tutaj nad tym. Natomiast mam wrażenie, że stajesz przed jakimś dylematem, przed jakimś ultimatum. Może to dotyczyć zarabiania pieniędzy, na które możesz liczyć, zarabiania też tego, co robi twój partner, partnerka, bo tutaj mogą ewentualne decyzje być podejmowane z racji zmiany, która zachodzi u na przykład partnera, również partnera biznesowego. Jeżeli partnerzy prywatni, biznesowi, to mogą być osoby starsze od ciebie, drogi Skorpionie. Tutaj też możesz mieć kontakt z innym Skorpionem. Może być ostro, może być troszkę na noże, tak? To jest ta piątka mieczy. Podziały majątków się tutaj pokazują, ale pamiętajcie, to jest czytanie grupowe, część tylko energii na pewno wyczułam. Dziewiątka kielichów to jest karta symbolizująca ósmy dom. Tu jest jakieś szczęście w ósmym domu. To jest na przykład spłata kredytu, to jest na przykład możliwość wzięcia kredytu na realizację jakiegoś wielkiego marzenia, przyznanie kredytu. Dziewiątka kielichów pokazuje samowystarczalność w jakimś zakresie, realizowanie czegoś, na czym bardzo Ci zależy, lub też bycie samowystarczalnym w zakresie Zawodowym i w zakresie przede wszystkim takiego samospełnienia, samorealizacji. Tutaj to się dzieje. Łapusiu, cichutko. Karta dziewiątki kielichów pokazuje też, że masz więcej pieniędzy, więcej pieniędzy od innych, również od instytucji pomocowych. Być może wygrywasz tutaj jakąś sprawę sądową. Zobaczymy, co tutaj w dziewiątym domu się dzieje. Domu prawa. Wisielec. Bardziej tutaj przy wisielcu jest apelacja, jeżeli chodzi o sprawy sądowe. Natomiast ta dziewiątka kielichów może mówić o tym, że ta apelacja Cię cieszy, albo Ty składasz apelację. I to jest możliwość, jest możliwe zrobienie jakiegoś ruchu po prostu. Dziewięć kielichów w ósmym domu to także karta zapowiadająca poprawę w sferze seksualnej, tym bardziej, że w piątym domu masz kartę siły, kartę żądzy. Tutaj ten obszar może się poprawić. Być może zgodnie z tą siódemką buław w szóstym domu dobrze by było wzmocnić mięśnie macicy, mięśnie kręgosłupa. Tutaj możesz właśnie nad rzeźbą, nad masą <laughs> pracować w tym roku. Natomiast dziewiąty dom pod sygnaturą wisielca pokazuje się jako obszar Tobie zupełnie obojętny. Albo obszar, wobec którego jesteś zupełnie neutralny. To jest zagranica, sprawy za granicą, to co dzieje się daleko od Ciebie. Bardziej jesteś zaangażowany w to, co dzieje się blisko. To jest ten król kielichów. Jesteś żywo tym zainteresowana. Zależy Ci na tym, żeby być w sprawach bliskich Ci osób. To, co jest daleko, Ciebie nie interesuje. Może być nawet tak, że w tym wisielcu obojętniejesz wobec tego, co dzieje się na świecie i bardzo dobrze, tak? Widzę, że zmienia się Twój stosunek w tej karcie śmierci do tego, co dzieje się na zewnątrz. Mam wrażenie, że w tej piątce mieczy widzisz, że pewne treści bardzo Ciebie osłabiają, są dla Ciebie po prostu wręcz trujące, bo o truciźnie mówi piątka mieczy. Myślę, że na jakieś sprawy związane z zagranicą, być może też związane z obywatelstwem, drogi Skorpionie, trzeba będzie jeszcze poczekać. Mhm.
Siódemka kielichów to jest dom dziesiąty. Jesteś zagubiony w tym, co masz robić, w czym jesteś dobry, nie masz do końca tutaj przekonania. To są ci kochankowie w drugim domu. Drugi dom to jest dom Wenus, a więc samooceny. Mam wrażenie, że nie potrafisz tutaj tego sobie zorganizować. Wewnętrznie skonfliktowany, działasz na swoją niekorzyść po prostu. Siódemka kielichów w dziesiątym domu pokazuje, że ciągle zmieniasz miejsce pracy, stanowisko, możesz też zmieniać perspektywę cały czas, możesz być bardzo chwiejny, chwiejna emocjonalnie. Może być też tak, że w siódemce kielichów, w Twoim domu kariery, pracy, widzenia Ciebie przez innych, może być tutaj jakaś zmiana. Siódemka kielichów łączy się ze złudzeniami i jakieś złudzenia tutaj jakby upadają, tak? Ludzie widzą to, kim jesteś naprawdę i mam wrażenie, że to też jest z korzyścią dla Ciebie, bo to skonfliktowanie może zniknąć dzięki temu, że pokażesz się autentycznym. Siódemka kielichów w dziesiątym domu to są też deklaracje, które ktoś składa, natomiast nie ma zamiaru ich realizować. Dotyczy to przełożonych, słuchajcie. Dotyczy to osób wysoko postawionych. To są też, bo to jest dom autorytetu, fałszywe autorytety. Tutaj jakaś Twoja wiara, wisielec w dziewiątym domu, w domu wiary, światopoglądu, religii, upada po prostu. Twoja perspektywa radykalnie się zmienia, a zaczynasz wątpić po prostu. Ale otwierają Ci się nowe horyzonty. W 12. domu masz giermka kielichów, czyli odkrywasz jakąś nową prawdę. Poznajesz też ludzi, którzy myślą w sposób bardziej do Ciebie zbliżony. Ktoś też tutaj w ukryciu Ci się przygląda, takie mam wrażenie, to jest ten giermek kielichów. Natomiast Ty... Ja mam wrażenie, że ty musisz zrobić porządek ze sobą, porządek ze swoją przeszłością, porządek z tym, co Ciebie trzyma w przeszłości, co Ciebie mocno rani, piątka mieczy, z czym nie potrafisz sobie po prostu poradzić, czego nie potrafisz przepracować. Bardzo możliwe, że w tej karcie śmierci uciekasz w pracę, dlatego nie ma Cię w domu, dwójka monet w obszarze prywatności.
A w siódemce kielichów w obszarze kariery, no to troszkę tak pracujemy na zasadzie, żeby wypełniać godzinki, realizować godzinki, ale tak naprawdę ta praca jest nam obojętna, albo jest to praca dla samej idei pracy. Takie odnoszę tutaj wrażenie, drogi Skorpionie. Mam też wrażenie, że szukasz dla siebie misji, powołania, szukasz dla siebie też jakiejś formy, osobistej formy, w której mógłbyś się zaprezentować światu. To jest ta siódemka kielichów i to jest szukanie opcji, możliwości, pomysłu. Piękna jest ta karta. Ona pokazuje różne kielichy. Ona pokazuje różnorodność możliwości, szans i opcji i ja mam wrażenie, że zawodowo będziesz miał dużo możliwości. Będziesz miał w czym przebierać, tak? Ale naprawdę możesz tutaj sobie troszkę popłynąć, bo sprawy zawodowe mogą Cię bardzo mocno pochłonąć. Siódemka buław to jesteśmy w trybie walki w domu szóstym, tak? Także zwróć na to uwagę. Dom 11, trójka mieczy, rozczarowanie ze strony przyjaciela, znajomych, to jest też zdrada. Tutaj może być tak, że po prostu niektórzy znajomi, masz kartę śmierci w siódmym domu, w domu relacji, więc niektórzy znajomi mogą po prostu Cię rozczarować i te przyjaźnie się kończą. Trójka mieczy pokazuje też zmianę planów i to jest związane z jakąś Twoją ambicją, aspiracją, marzeniem albo konkretyzowanie się jakiegoś planu. I on może się skonkretyzować dzięki nowo poznanej osobie, ale bardziej mam tutaj wrażenie osobie, z którą masz bardziej coś wspólnego zawodowo, aniżeli prywatnie. I ta trójka mieczy pokazuje, że ta osoba rozumie Twoją koncepcję i będzie z nią ją wspólnie z Tobą realizować. Tylko plan jest tutaj bardzo ważny. Co chcesz osiągnąć, do czego dążysz. Jesteś w bardzo ograniczonym zaufaniu do wszechświata. Coś radykalnie się tutaj zmienia w Twoim widzeniu świata i Mam wrażenie, że otwierają się dzięki temu jakieś nowe możliwości dla Ciebie, Skorpionie, natomiast jest w Tobie duży konflikt i duży niepokój o to, czy to, co się dzieje, jest dla Ciebie dobre, tak? Myślę, że jest dla Ciebie dobre. Za bardzo wątpisz, to jest ta odwrócona Laguz. Bardzo możliwe, że nie panujesz nad emocjami. Bardzo możliwe też, że skupiasz się na niewłaściwych emocjach. Odwrócona Laguz to są stany depresyjne. Mam też wrażenie, że ktoś jest daleko wbrew Twojej woli. Natomiast samej relacji to nie szkodzi. Ta relacja, mam wrażenie, na tym zyskuje, tak? Bo mamy Gebo, przepraszam, mamy Dagaz, mamy Kenaz, mamy Isa, tak? Już wszystkie runy w pozycji prawidłowej, gdzie po prostu jakaś relacja z racji tego, że realizuje się w ten sposób, na odległość, dobrze dla Ciebie pracuje. I ewoluuje karta śmierci w dobrym kierunku. Tęsknisz za jakąś kobietą, takie mam wrażenie. Tu też się pokazuje zapanowanie nad emocjami, zapanowanie też nad jakąś agresją, którą mamy w sobie i dzięki temu zyskujesz, uzyskujesz jakieś dobra, czyjąś przychylność, czyjeś wsparcie, być może też pozyskujesz partnera, partnerkę. Mam wrażenie, że też jakaś znajomość tutaj ewoluuje i spotyka się dwoje dojrzałych ludzi, którzy chcą od tego momentu dzielić codzienność. To jest ta dwójka monet w czwartym domu, tak? Mam wrażenie też, że to czytanie jest troszkę dla takich dojrzałych osób. Natomiast pokazuje osoby, które na pewno coś przemyśliwują, którym zmienia się światopogląd, którym zmieniają się również relacje z innymi. I ja też widzę, że zmienia Ci się mocno perspektywa. Inaczej myślisz, drogi Skorpionie. Dagaz, Kenaz, jest w Tobie więcej siły, zaufania, też świadomości tego, co przeżywasz. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Niech ta Dagaz Wam przyświeca. Życzę wspaniałego 2025. Pa, pa.